Zadzwonię do zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej w Katowicach, żeby mi odpowiedzieli na bardzo proste pytanie, jak to jest z tym rzucaniem słuchawką. No już mam dosyć rzucania słuchawką i <laughs> to się dzieje na komendzie, czy komentarz do tego jakiś, co to się dzieje z umysłami ludzkimi.
Zespół prasowy. Starszy sierżant Izabela Kępka.
Izabela. Dzień dobry, pani Izabelo, dzwonię prosić o komentarz do takiej sytuacji u was na komendzie, bo dzwonię w różne miejsca u was i notorycznie mi jest rzucana słuchawka po moich pytaniach, a jestem dziennikarzem śledczym.
Mhm, już chwileczkę. Proszę chwileczkę poczekać, dobrze?
Aha.
Madzia, może ten temat, <laughs> jakieś problemy. Pan jest dziennikarzem śledczym i chciałby porozmawiać, bo nikt nie chce z panem rozmawiać.
Halo, dzień dobry, komisarz Magdalena Żubertowska.
Już zapisuję sobie. Dzień dobry, Rafał Stępniak, dziennikarz czujny kropka p l Rafi S. Proszę panią, u was spotyka mnie taka sytuacja, że pracownicy waszej policji rzucają mi słuchawką, nie odpowiadają na pytania. Chciałem jakiś komentarz poprosić, czy to jest w ogóle odpowiedzialne w pracy i czy ktoś by się tym zajął może?
Proszę pana, nie znam sytuacji. Proszę opisać dokładnie sytuację, w, w jakich okolicznościach miała miejsce taka sytuacja, jaką jednostkę chodzi.
W telefonicznym, no ale, ale ogólnie.
Proszę nam to wysłać na maila. My się do tego tematu odniesiemy jak najbardziej.
Ogólnie na przykład. Telefonicznie bym chciał...
Ale ogół... Mhm.
Łatwo chyba mi się wydaje, rzucanie słuchawką. To jest tak, jak pani by zadzwoniła do mnie, miała interes do mnie, a ja w pewnym momencie bym się zorientował, że coś nie jest tak i rzucił pani słuchawką. To jakby pani to skomentowała?
Proszę pana, już panu mówię. Proszę pana, pan dzwoni teraz do zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Rozmawiał pan najpierw z jedną panią policjantką, teraz pan rozmawia ze mną i nikt tutaj nie rzucił panu słuchawki. Ciężko jest mi się odnieść do sytuacji, którą pan opisuje, bo jej po prostu nie znam. Podaje pan rzeczy bardzo ogólnie, nie odnosząc się do faktów. Dlatego bardzo pana proszę o to, żeby pan przygotował takie zapytania i wysłał je mailem. My do tego tematu się odniesiemy, sprawdzimy jak najbardziej pana zgłoszenie.
Mm.
Pouczam też pana, jakby informuję, że może pan również zgłosić skargę na działanie policjantów, na policjantów, którzy na przykład podejmują wobec pana interwencję jak najbardziej.
Mm.
Można też do właściwego miejscowego prokuratora.
No nie mogę. Nie mogę, widzi pani. No nie mogę właśnie w tym temacie, dzwonię tutaj do pani, bo nie mogę takich rzeczy robić, bo co podejmuję takie coś jak zgłoszenie, to zostanie mi rzucona słuchawka. Właśnie.
Proszę pana, zgłoszenie można wykonać również y, listownie, osobiście, mailowo, więc telefon nie jest jedyną formą kontaktu, natomiast nie od...
Ale ja badam to właśnie telefonicznie. Ale moją ulubioną.
Ale proszę pana,
Moją, ulu-, moją ulubioną. Proszę mi nie mówić o formach kontaktu, bo znam. I ja mam wybór, tak? Mam wybór? Mam.
oczywiście.
Oczywiście, no forma kontaktu telefoniczna, tak? Czy u was mogę być w pełni obsłużony telefonicznie?
No, ale w tym momencie teraz o co pan pyta? Bo ja z panem rozmawiam właśnie telefonicznie i pana informuję, w jakiej formie może pan nam zgłosić tą całą sprawę.
Mm, tak. No ale ja już to wiem.
Ja nie jestem w stanie, proszę pana, te rozmowy nie są nagrywane. Ja nie jestem w stanie zarejestrować wszystkich uwag, drobnych okoliczności, które pan mi poda.
Ale na bieżąco rozmawiamy.
Chciałabym...
Na bieżąco. Ja pytam, pani odpowiada.
Tak, proszę pana, ale jeżeli my się mamy odnieść do pana uwag, do pana ewentualnej skargi, do pana opisanej sytuacji, musimy to sprawdzić. Niewykluczone, że również w innej jednostce. Ja nie jestem w stanie telefonicznie, proszę pana, zapamiętać wszystkich szczegółów i okoliczności, więc bardzo pana proszę, ż-, dla rzetelności i odpowiedniej formy tego kontaktu, żeby pan tę sprawę opisał i my się do tego odniesiemy, bo to może realizować kilka osób.
Ale ogólne pojęcia są. Mm. Mhm. No opisuje pani. Ale to przecież opisuje pani. To jaka to jest różnica, czy ja to pani powiem słownie, czy to pani, że pani...
Bardzo prosta, proszę pana, ja to chcę mieć na piśmie, ponieważ te rozmowy nie są nagrywane i chcę mieć do pana konkretne informacje, kontakt, opisaną sytuację, jak najbardziej się do tego odniesiemy.
A...
Nie jestem w stanie pan...
Ale to jest to samo przecież. To jest przecież to samo, tylko że pracuje pani na bieżąco.
Nie jest.
To na piśmie...
Proszę pana, nie jest to samo, dlatego że nie jestem w stanie panu telefonicznie udzielić informacji na temat wszystkich sytuacji, które mieszczą się i z-, jakby w naszym garnizonie.
Nie o to proszę. Nie o to proszę.
Muszę się do tego odnieść.
Nie o to proszę.
Są odpowiednie przepisy, które dają nam na to czas, więc bardzo pana proszę, żeby pan...
No właśnie. Ale to jest nieuczciwe wtedy. Jeżeli ja będę miał takie coś jak cała zwłoka, to tak naprawdę ja się spotykam z nieuczciwością wtedy. Wy dopiero się uczycie tego, tak? Bo jeżeli teraz pani na przykład by nie chciała mi odpowiedzieć, a dla pani wygody jest napisać, to dla mojej wygody jest rozpoznać, że coś nie jest tak, bo pani się musi tego uczyć teraz.
Proszę pana, to nie jest dla mojej wygody, tylko dla dokumentacji tych czynności i dla sprawnego działania w tym kontekście.
Ale dla mojej wygody.
Nie jestem panu w stanie telefonicznie udzielić wszystkich informacji, szczególnie, że pan jeszcze nie podał żadnej konkretnej sytuacji, która pana spotkała, więc proszę to opisać, odpowiednio przekazać, zostawić do siebie kontakt.
No ale sprawne. Mm. Nie o to proszę.
My się z panem skontaktujemy.
Tak, tak, tak,
Możemy się umówić w ten sposób, że nawet możemy panu to wszystko, co przygotujemy, przekazać telefonicznie.
tak. Tak, ale ja też badam.
Tak jak pan preferuje telefonicznie, jak najbardziej, jak nam da pan możliwość i czas się przygotować, pana zadanych pytań, zgłoszeń, jak najbardziej możemy to panu również przekazać telefonicznie.
No dobrze. Mhm. Proszę. Mm. No, właśnie.
Ale bardzo proszę, te rozmowy nie są nagrywane, ja nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich okoliczności.
Jest. A to ja pani to prześlę.
Bardzo
To ja mogę pani przecież, nie pani posłuchać, jak łatwo. U mnie się to nagrywa, to ja teraz porozmawiamy, porozmawiamy i to jest tak samo, jakby pani sobie czytała, tylko mnie słuchała. Taką historię sobie pani wysyła.
oczywiście to proszę pana zadane pytania przesłać nam na adres mailowy. Ja muszę mieć również, proszę pana, proszę pana,
Oj, <clears throat> nagranie. A pracujecie na nagraniach? Też, no właśnie. To łatwiej będzie pani miała naszą rozmowę, mogę dokończyć, dziękuję.
proszę pana, przede wszystkim,
Bo ja też, no pani cały czas dawałem dokończyć.
a ja mogę dokończyć?
Pani co chwilkę mi przerywa, proszę panią, co chwilkę, naprawdę.
Ja pana informuję, w jaki sposób może pan załatwić tą sprawę, o której pan pyta.
Ale ja nie potrzebuję, nie, nie, nie. Nie, bo pani mi informuje, żeby to napisać, tak? Ja panią rozumiem, że pani tak pracowała.
Proszę pana, ten telefon jest zarezerwowany do wykonywania naszych czynności.
O.
Ja nie mogę sobie pozwolić w tym momencie, żeby z panem prowadzić rozmowy y, tego typu i przeciągać taką rozmowę, ponieważ może jakiś obywatel w tym czasie potrzebować naszego działania, pomocy czy kontaktować się w jakiejś formie.
Szanowna pani, to jest rzecznik prasowy. Rzecz, nie, rzecznik długo rozmawia. Mm. Do zespołu prasowego i ludzie często do was dzwonią jak na chyba sto dwanaście, bo pani teraz traktuje swój zespół jako sto dwanaście? Proszę panią, to jest dziennikarz, dziennikarz po...
Nie, proszę pana, sto dwanaście to jest zupełnie inny numer telefonu.
No właśnie, ale to tutaj się chyba długo rozmawia.
Ale ja, proszę pana, jestem w pracy, ja nie mam czasu z panem prowadzić e, takiej rozmowy, która w tym momencie panu podnosi dziennikarską oglądalność.
Miła pani, z dziennikarzem? Z dziennikarzem?
Proszę zadać konkretne pytania. My do tych pytań się odniesiemy jak najbardziej, słuchawki, ale ja nie mogę z panem tyle czasu tutaj poświęcać i rozmawiać o rzeczach niekonkretnych.
Proszę mi nie przerywać, to zadam to pytanie. Zadam pytanie, ust... Zadam pani pytanie przecież, to proszę panią. Ja pani to nagranie prześlę może i pani zobaczy, ile pani mówi i ile razy ja potrzebuję coś powiedzieć, bo pani na razie mówi, że ja nic nie powiedziałem, tak?
Dobrze.
Zabieram pani czas, a dziennikarzem jestem. To mówię jeszcze raz, dziennikarz robi to dłużej, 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 bo jest dociekliwy, bo też mówi w imieniu innych. Właśnie. Tak? No. Tutaj wy macie nawet i godzinne rozmowy przeprowadzać z dziennikarzami przez telefon, proszę panią.
Proszę pana, ale to pan do mnie dzwoni, zadając pytania. I ja się do tych pytań odnoszę, a pan mi mówi, że za dużo mówię.
Mm.
Więc proszę pana w tym momencie o jedną rzecz.
Bo czegoś nie rozumiemy chyba w tym zawodzie.
Jeżeli preferuje pan nagrania, proszę wysłać to nagranie na naszego maila. My to nagranie przeanalizujemy, przekażemy odpowiednim komórkom, żeby poczyniły te ustalenia i odniesiemy się do tego.
No właśnie, to może zacznę.
Jak najbardziej. To proszę to nagranie zarejestrować i nam to przesłać mailowo.
Właśnie, to widzi pani dzisiaj, ale to co, ale co, zaraz, to pani myśli, że teraz kończymy, tak?
Proszę pana, ja nie mam czasu z panem rozmawiać teraz i rejestrować pana nagrań, bo nie mam takiej możliwości technicznej.
Ale, ale miła pani, ja składam, ale <laughs> pani nie rozumie, co mówi.
Jeżeli pan woli zadać pytania w formie nagrania, proszę sobie je zadać i przesłać nam na maila. I my się w takiej formie odezwiemy.
Miła pani, no właśnie, za chwilę mi pani słuchawkę rzuci, czuję.
Proszę pana, ja panu mówię, jak możemy rozwiązać tą sprawę i ten problem.
No właśnie, to jest, tak, już ludzie tu wyczuwają. Nie. Właśnie, no właśnie, czyli wysłuchać mnie.
Jeżeli pan preferuje formę nagrania, proszę nam wysłać zapytania nagraniem. My panu nagraniem odeślemy te ustalenia. Proszę to wysłać na maila lub na, na nasz numer telefonu.
Ale miła pani, teraz to zróbmy. Teraz, żeby przy pani, bo pani może skorygować, bo niech pani posłucha. Jak mi, ale niech pani...
Ale proszę pana, ja nie wiem, co się działo w innej jednostce policji, czy ktoś panu rzucił słuchawkę, ja to muszę dopiero ustalić.
Yy,
Nie jestem w stanie tego zrobić, jak z panem rozmawiam, bo muszę odłożyć telefon i zadzwonić w inne miejsce.
proszę panią, ale najpierw pani musi wysłuchać mnie, żeby potem mieć jaśniej rozmawiać z tymi ludźmi, bo pani powie, że tutaj jeszcze nie wiem nic, a tłumaczcie mi, to to nie. Musi pani mieć też drugą stronę do tego. Czyli ja pani obrazowo powiem, a ten drugi też pani obrazowo powie. A pani potem się wypowie, kto tutaj był odpowiedzialny.
Bo mi się wydaje, że samo w sobie rzucanie słuchawką jest, to może pani mi teraz odpowiedzieć chociażby, o rzucaniu słuchawką. Czy to jest odpowiedzialne działanie pracownika jeszcze w mundurze policjanta?
Proszę pana, ja nie będę tego oceniać, bo nie znam sytuacji, która pana spotkała. Proszę ją opisać, opowiedzieć, podać szczegóły i my dopiero sprawdzimy i się do tego odniesiemy.
To ją tłumaczę. Proszę panią, co pani, proszę panią, normalnie ma pani, ale jeżeli pani ma testy policyjne, to ma pani taki przypadek, tak?
Chyba to jest logiczne.
Ma pani taki przypadek. Test na rzecznika prasowego, czy jest sensowny pracy, czy nie. Odpowiedzieć, proszę panią, pada takie pytanie, tak. Pracownik policji po rozmowie krótkiej rzuca słuchawką, podczas gdy ta druga strona zgłasza taki przypadek, że zaraz, zaraz, on tu powinien chyba dłużej ze mną rozmawiać, a tutaj się powykręcał, rzucał słuchawką i teraz rzecznik odpowiada, czy to było odpowiedzialne w pracy, czy nie. Tyle można powiedzieć. Albo się żegnamy, do widzenia, dziękuję, bardzo dziękuję, albo <laughs> przerywane zostanie. To mówię, to mi zostaje co chwilę u was przerywane. To może się pani wypowiedzieć
Ale ja pana teraz wysłuchuję i do tej pory nie padł żaden konkret, o jaką sytuację chodzi, więc naprawdę może proszę pozbierać te wszystkie myśli, swoje dywagacje, swoje jakby jakieś zarzuty pod adresem policjantów, jak pan wspomina.
ogólną, najogólniejszą, ogólną, tak, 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 tak,
Proszę to wszystko nam przekazać rzetelnie, kiedy, gdzie, jaka sytuacja miała miejsce.
tak, tak, tak,
Jak najbardziej odniesiemy się do pana tutaj uwag, ale no na tą chwilę pan jeszcze nie przekazał nic konkretnego.
ale nie wcześniej. Ogólnie pytam, czy takie coś jest karane, rzucenie słuchawką, czy można sobie tak codziennie robić?
Ale proszę pana, ja nie jestem tutaj od wydawania jakiejś opinii, prawda?
Każdemu.
Pan chce zgłosić jakąś sytuację.
Ale jak to rzecznik, rzecznik prasowy reprezentuje komendanta?
Bardzo proszę tą sytuację zgłosić i my to ocenimy.
To właśnie, to pani mówi, to tak jakby z komendantem rozmawiał teraz, tak? Rozmawiamy na tym poziomie. Pani bezpośrednio reprezentuje komendanta. Czy to mówię, to jest tak samo, jak ja bym rozmawiał z pierwszym po komendancie teraz.
Proszę pana, proszę skonkretyzować, o co pan pyta, bo nie rozumiem pana pytania w tym momencie. Jako zespół prasowy
Co zrobił komendant, jakby usłyszał, że jest taka plaga, że jego pracownicy rzucają słuchawkami swoim interesantom? No.
poproszę podać konkrety, którzy pracownicy, gdzie, w jakiej jednostce i wtedy się do tego odniesiemy.
Proszę panią, u was, u was w K M P w Katowicach, to jest ważna rzecz. I teraz słyszy pani takie coś, że od pewnego czasu...
A czy w Komendzie Głównej, czy w Komendzie w Katowicach, bo to są dwie różne rzeczy.
Proszę panią, no u was, to proszę przedstawić się może.
U nas pan dzwoni do Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach.
Wojewódzka, tak.
Mówi pan o komendzie w Katowicach, czyli domyślam się, że chodzi o miejską, a po chwili mówi pan o Komendzie Głównej, więc proszę konkretnie podać jednostkę i my do tego się odniesiemy.
Dobrze, o was, o was, o was, o was mówię, u was to się dzieje. Co bym do was nie zadzwonił, to mam rzuconą słuchawkę, taka plaga. Czy coś z tym robimy, czy nic?
Proszę pana,
Robimy coś z tym, czy to jest standard policyjny? Chciałem się dowiedzieć. W standardzie policyjnym to jest tak,
nie jestem w stanie odnieść się do sytuacji, kiedy pan nie podaje mi jakichkolwiek konkretów, więc no niestety ja już też muszę się z panem pożegnać, dlatego że muszę wrócić do wykonywania swoich czynności i obowiązków, a w tym momencie nie, chyba nie dojdziemy tutaj do jakiegoś konkretnego porozumienia.
matko jedyna. Oprócz, oprócz, dobre, podam pani, podam, podam pani, podam pani.
Proszę przesłać nam nagrania, jeżeli woli pan w formie nagrań, Maila z takim pytaniem. My do tego się odniesiemy jak najbardziej tutaj. Odniesiemy się do pana wszelkich pytań, podanych.
Ale nie dzisiaj, czyli właśnie dzisiaj nic nie załatwię, czyli przez telefon nic nie załatwię.
A to nie jest powiedziane, proszę nam to przesłać i zobaczymy.
A, właśnie.
Załatwi pan to niezwłocznie, jak tylko będziemy w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie.
A, dobrze, dobrze. A na przykład kto panią weryfikuje w pracy? Kogo pani ma za szefa? Szef rzeczników jest takie coś u was?
Proszę pana, naszym szefem jest komendant wojewódzki Policji w Katowicach.
Czyli właściwie z komendantem o pani mogę porozmawiać? Tak?
Proszę, naprawdę, może się pan pojawić osobiście, może pan złożyć jakąkolwiek skargę, może pan również no, zrobić to pisemnie.
A jest... <laughs> Z kim?
Natomiast ja już
Kto panią dyscyplinuje? Pytam się jeszcze raz, kto panią dyscyplinuje w pracy? Nazwisko osoby poproszę.
nie rozumiem tak zadanego, proszę pana, pytania, kto mnie dyscyplinuje.
Ktoś, pani jest oficerem, tak?
Może pan złożyć skargę na moje działania do komendanta wojewódzkiego Policji w Katowicach, może pan złożyć zawiadomienie do prokuratury, może pan jak najbardziej zgłosić taką skargę, ona zostanie rozpatrzona.
No to właśnie, kto jest pani sze... No właśnie. Mm, szefa szukam bezpośredniego.
Ja niestety, wie pan co, udzieliłam panu wszystkich niezbędnych informacji, niestety ja wracam do swoich związków.
Proszę panią. Nie, bo szefa. Szef, szef pani.
Dziękuję bardzo.
I rzuci mi pani teraz słuchawkę. Dobra, jak każdy inny.
Informacje wszelkie są na stronie internetowej.
Oczywiście, oczywiście rzuci mi pani słuchawkę, a nie odpowiedziała mi pani, ta jest, nie odpowiedziała mi pani, kto jest pani szefem, bo to ktoś tak mówi do komendanta, to każdy sobie może powiedzieć do komendanta.
Dziękuję uprzejmie i do usłyszenia.
To ja mówię, a to nie jest wice, tak? Tylko że pani ma jeszcze przełożonego tam. Pani rzuciła słuchawką, proszę bardzo, widzicie? Zobaczcie, jak ja paranoję do kwadratu. <laughs> Mówię, wiedzą, że coś nie jest tak. To zagadywany byłem, proszę bardzo. Pani mnie przekonuje, żebym uwierzył, że oni nie robią nic złego. Ona mi co chwilę rozpraszała w badaniu tych przekonań. Zapobiegała i przeszkadzała mi w badaniu rdzennego przekonania poprzez skupianie się na drugorzędnych rzeczach. Ja się pytam, jak to jest z tą słuchawką, a ona mówi teraz tak, szy, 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 drugorzędne rzeczy, proszę wszystko napisać. A ja się pytam, jak słuchawka? A pani mówi, szy, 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 skupmy się może teraz na tym, może pan to oczywiście napisać, a może skupmy się jeszcze na formach kontaktu, panu opowiem. Mój cel uświęca środki. Właśnie. A więc pani tutaj pozniekształcała pozytywne informacje i próbowała utrzymać swoje negatywne przekonanie, że ona nie robi nic złego. Nic złego w tej chwili nie robię. Oczywiście i teraz muszę nagle pracować, proszę państwa, bo tutaj jestem rzecznikiem prasowym, to mam chyba zaległości, bo właśnie chyba nie pracuję i muszę wracać do pracy, tak? To gdzie byłam? Właśnie, co robiłam? <laughs> Pani powiedziała, stracony czas właściwie, no nie? A rzecznik nie powinien się tak unosić, tylko że po rzeczniku od razu widać, że coś jest tak, bo rzecznik, spokojny rzecznik.
To tak sobie rozmawiam. Jak to rzecznik. Spokojnie, proszę bardzo, u nas wszędzie jest porządek. Rozmowy telefoniczne są tip-top, ludzie są zadowoleni, policjanci zadowoleni, kontakt jest ułatwiony, oczywiście można dzwonić, można się umawiać, można pisać, można, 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 można. To właśnie w teorii tak. Ja mówię praktyka, coś tu z praktyką nie tak. I co tutaj? Kolejne dziesięć tysięcy złotych od komendanta wojewódzkiego. To jest.
You can't stay, no, you can't stay. You're no loser, there's still time to ride that train. And you must be on your way tonight. Thinking you right through your mind rain. Threw it all away, threw it all away. And now's the time to walk away. You can't stay, no, you can't stay. You're no loser, there's still time to ride that train. And you must be on your way tonight.
Die Goldene Europa für sein internationales Lebenswerk, Your Lifetime Award International.